Jejciu.
Dajcie swoje serduszko osobie, która jest dla was ważna.
Mogę? Hunter, kiedy posłuchałam głosu swego serca, powiedziało mi, że ty jesteś moim księciem z bajki.
Ale jak możesz być royalsem i chodzić z Hunterem?
Sama nie wiem. Ale jeśli tworząc własne szczęśliwe zakończenie nie mogę być royalsem, to od dziś jestem Ashlynn Ella Rebels.
Tak!
Chcę ci dać to serce, Hunter. Przyjmiesz je ode mnie?
Oczywiście.
Apple, bardzo mi przykro, ale musiałam to zrobić. Dlaczego dałaś mi serce?
Chociaż martwię się o ciebie i uważam, że być może popełniasz błąd, to chcę, żebyś wiedziała, że zawsze będziemy przyjaciółkami. Bez względu na wszystko. Tak mówi moje serce.
Dzięki, Apple. Jesteś kochana.
<laughs> Wiem o tym.
To jest najszczęśliwszy dzień mojej bajki.
Odważę się na to. Tak, podejdę do niej.
Przestań się martwić, martwić! Chodźmy tańczyć!
Hej, Amora. Widziałaś Cedar? Nigdzie nie mogę jej znaleźć.
O, Cedar miała dziś pewną ekstra ważną sprawę do załatwienia.
Oni są tam!
Ziomy! Nie widzicie, że mamy próbę?
Panno Słon, dostaniesz karę!
Co? Gdzie oni są?
Masz to, na co zasługujesz! Yeah!
Podałaś Cedar złe miejsce, bo wiedziałaś, że Duchess będzie chciała z niej to wyciągnąć.
<laughs> Właśnie. Potem zostawiła mi kartkę w naszym pokoju z informacją, że prawdziwa impreza jest tutaj.
No i to jest szczęśliwe zakończenie.
Muszę przyznać, że w głębi serca się z tobą zgadzam.